I tak, hejka, siemka, witam wszystkich. Sobota, 26 grudnia, godzina 11:18. No musiałem już po prostu wyjść do lasu, przejść się. Jeszcze drugi dzień świąt przed nami, także jeszcze dalej biesiadowanie, tak, ale już dla zdrowotności, dla po prostu przewietrzenia się, dla po prostu zrobienia czegoś dobrego dla chyba duszy i ciała. Po prostu postanowiłem wyjść do lasu. No w tym miejscu jeszcze nie byłem, ale oczywiście w dalszym ciągu pozdrawiam wszystkich sprzątających, w ogóle pozdrawiam was wszystkich, moich widzów. W dalszym ciągu życzę wam zdrowych, wesołych świąt, spędzonego tego czasu właśnie w gronie rodzinnym, nie tylko w internecie, no <laughs> w ten sposób, ale już też doskonale wiem, że mam spore zaległości z komentarzami, tak. Myślę, że dzisiaj znajdę troszeczkę czasu, to podpisuję na część z nich, może większość, może się uda na wszystko odpisać. No bo tak, no ten czas świąteczny jednak spędziłem z rodziną. No i tak nie poświęcałem zbytnio dużo czasu na odpisywanie na komentarze, tak że myślę, że zrozumiecie. No i co, no jesteśmy w lesie, troszeczkę tam w nocy przyprószyło śniegiem. Także zobaczymy, czy coś będzie w ogóle widać, czy coś w ogóle wyskoczy. Zamiar jest taki, żeby po prostu nie jakieś tutaj mega sprzątanie, tylko po prostu się przejść, a jak coś nam wpadnie w oko, no to weźmiemy. Nic, jedzie jakieś autko. Także ruch w lesie jakiś tutaj w miarę jest. Ludzie też na spacerkach. Tu taka droga jest na ogródki działkowe, to zapewne też ktoś jedzie sobie na działeczki zobaczyć. No nic. A my mamy spacerek. No i tak, taki inny las, jak mówiłem wcześniej, w tym miejscu jeszcze nie byłem. No i oczywiście standardowo, klasycznie przygotowany. Rękawice Spidermana są, także już ubieram, bo już generalnie zimno w ręce jest. Pogoda tam jest chyba na lekkim minusie. Także worek na śmieci też jest przygotowany. Ubieramy rękawice. Oczywiście przy okazji pozdrawiam Marcina z kanału tam na dnie, no bo od niego te rękawice, patrz, doskonale służą. Idziemy sobie dalej. Las naprawdę fajnie, fajnie wygląda. Sam spacerek po prostu już jest mega, mega tutaj satysfakcją. Także idziemy sobie i spacerujemy. No i tak, moi kochani, las wygląda mega. Chyba tytuł odcinka to będzie nie sprzątanie, nie 15, a po prostu grudniowy spacer po lesie. Ale nic, jest super, widoczki naprawdę fajne. Zresztą widzicie, taki liściasty tutaj las z tej strony iglasty.
Także fajnie, jest super. No i nic, no to będzie taki typ wypadu, tak sobie myślę. Ale od razu lepiej. Mózg się dotleni, kości się mięśnie rozruszają. Także jest dobrze. No i oczywiście pozdrawiam wszystkich jeszcze raz, którzy właśnie lubią takie widoczki lasu. Super. No i tak, moi kochani, <laughs> spacerek mega. Śmieci zero. Zapewne przykryte, no ale nic. Jeszcze jestem tutaj niedaleko flamingowego drzewa. Dość spory kawałeczek przeszłem. Tak, z czystej ciekawości przejdziemy, zobaczymy i myślę, to będzie oczywiście zakończenie odcinka w tamtym miejscu. Także można śmiało wracać już do domu, do dalszego biesiadowania, <laughs> świętowania. No i nic, zobaczymy jeszcze tutaj, jak tutaj przy flamingowym drzewie. Może już ostatni raz w tym roku, a zresztą nigdy nic nie wiadomo. Różnie to może być. Także jesteśmy coraz bliżej. Kartkę już widzę, że wisi. Także jest dobrze. I co tutaj? Jak tutaj wygląda? Kartka jest. Porządek jest. Patrz, jak wszystko takie przejrzyste, jak nie ma tych liści, nie ma nic. Czyściutko. No to brawo, brawo, brawo. Cieszę się bardzo. No tak nie wrze, więc tak to wygląda w tym miejscu. Super. No nic, moi kochani, ja będę oczywiście pomalutku kończył. Śmieci nie było, ale za to był fajny spacerek. Jeszcze raz gorąco wszystkich pozdrawiam. Życzę wam dalszym ciągu zdrowego i spokojnego czasu. No i nic. Oczywiście jak się podobało, to łapka do góry. Jak nie, to w dół. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy i oczywiście kto nie subskrybuje kanału Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji poprzez tutaj kliknięcie tego flaminga i na poprzednie odcinki tutaj i tutaj. No i nic. Hejka, siemka, trzymajcie się i do zaś, pozdrawiam gorąco.